Cześć, z tej strony Darek, nieinformatyk, bazodanowiec, czy jak kto woli. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o bardzo ważnym temacie, który będzie się dla Ciebie liczył może mniej na początku Twojej kariery, natomiast jest niezwykle ważny, szczególnie na kolejnych poziomach. I chciałbym Ci o nim powiedzieć, bo nawet jeśli dopiero zaczynasz swoją naukę, to warto o tym wiedzieć, bo jesteś w stanie swoją ścieżkę kariery, swoją ścieżkę nauki nawet ułożyć w trochę inny sposób, kiedy będziesz miał świadomość o tym, o czym Ci dzisiaj opowiem. A o czym będziemy dzisiaj mówić? Dzisiaj będziemy mówić o certyfikacji Oracle. Na początek myślę, że zanim przejdziemy do jakichś bardziej szczegółowych omawiania tego zagadnienia, powiemy sobie, czym w ogóle certyfikacja jest. Być może sam jesteś właścicielem jakiegoś certyfikatu, może chodziłeś kiedyś do szkoły językowej i tam mogłeś sobie zrobić certyfikat na przykład znajomości języka angielskiego. Każdy zna certyfikat, czyli poziom angielskiego B jeden, B dwa, C jeden i te poziomy po prostu określają to, jak dobrze znasz dany, dane zagadnienie, dany język, jak dobrze się nim posługujesz. I z bazami danych i programowaniem jest podobnie, więc też możesz zdobyć pewien certyfikat, który będzie zaświadczeniem takim odnośnie Twojej wiedzy o bazach danych. Czy, czy warto certyfikację w ogóle robić i czy po co inaczej bym Ci o tym mówił? Ja nie jestem osobą, która uważa, że dokumenty i certyfikaty są super istotne. Przynajmniej e, uważałem tak e, do ostatnich kilku tygodni, bo kilka tygodni temu trochę mi się zdanie na ten temat zmieniło. I teraz może dalej nie jestem wielkim zwolennikiem certyfikatów, ale dla certyfikatu Oracle jestem w stanie zrobić wyjątek, bo uważam, że jest to akurat rzecz, która bardzo Ci w Twojej karierze pomoże, bo nawet teraz pracuję w, w miejscu, w którym mam osoby, które mają kilka certyfikatów i e, rozmawiam z nimi, to one potwierdziły jakby to, o czym myślę od ostatnich tygodni, czyli że ten jednak certyfikacja jest bardzo pomocna. I o co z tą certyfikacją w ogóle chodzi? Dwie najistotniejsze rzeczy dla Ciebie na początek to takie, żeby zrozumieć się, jak ta w ogóle certyfikacja działa. I tu są kluczowe dwie rzeczy. Po pierwsze to poziomy. O co chodzi z poziomami? Z poziomami chodzi o to, że tak, tak samo jak w języku angielskim masz różne poziomy znajomości języka angielskiego i tu są różne poziomy znajomości konkretnych zagadnień w bazie danych. I takie trzy podstawowe poziomy, czyli poziom pierwszy powiedzmy jako podstawowy, drugi średnio zaawansowany i trzeci super zaawansowany, to jest O C A, O C P i O C M. O C w każdym z tych poziomów oznacza po prostu Oracle Certified, czyli certyfikowany, no właśnie. I tu jest Associate, to znaczy Associate to Professionalist, a to Master, czyli taki certyfikowany pracownik powiedzmy Oracla, certyfikowany profesjonalista i certyfikowany mistrz Oracla. I teraz te trzy poziomy to ścieżki, tak naprawdę wszystkie poprzednie poziomy prowadzą do ścieżki końcowej, jaką jest certyfikat poziomu mistrzowskiego. Tak i teraz, żebyś miał świadomość, czy miała świadomość, jaka jest skala różnic, ile osób posiada jakie certyfikaty, to w Polsce, przynajmniej na kilka lat wstecz, udało mi się dotrzeć do informacji, że ten certyfikat miało około dwadzieścia osób. Tylko dwadzieścia osób w tym kraju spośród wszystkich programistów, którzy posługują się certyfikacją Oracle, ma certyfikat O C M, bo to wymaga już co najmniej kilku, kilkunastu lat doświadczenia. No i nie każdy w stanie jest taki certyfikat zrobić. Oczywiście też nie każdy próbuje. I to jest ta pierwsza rzecz, czyli poziomy, tak? A druga rzecz to chodzi o kategorie. O co chodzi z kategoriami? Otóż nie ma tak, że robisz trzy są poziomy znajomości bazy danych, tak? Te trzy, bo baza danych jest bardzo złożonym zagadnieniem, a co za tym idzie, z bazy danych korzystają różne osoby. Korzystają programiści, administratorzy, eksperci do optymalizacji zapytań, korzystają też projektanci i teraz każda z tych osób jakby potrzebuje trochę innych umiejętności, trochę innej wiedzy. W związku z tym możemy robić certyfikację Oracle na tych trzech poziomach, na różnych kategoriach i tak naprawdę najważniejsze dwie dla nas w tej chwili to, to jest kwestia administracji, a druga programowania P L S Q L. Jak sobie wpiszesz teraz w Google Oracle Certification, to w pierwszy link, jaki wejdziesz, zostaniesz przeniesiony na stronę główną, gdzie będziesz mógł wybrać produkt, bo Oracle zajmuje się wieloma produktami, nie tylko w sensie bazami danych, ale też na przykład Java, aplikacjami, systemami sztucz-, intelig-, sztucznej inteligencji, biznesowymi, wirtualizacją, więc tam kliknij po prostu sobie baza danych. Później wybierz Oracle'a, a nie MySQL, bo Oracle jako firma jest też właścicielem MySQL-a. I tam będziesz mógł właśnie wybrać kilka kategorii, na przykład Administration, Development, tak, czyli to są te dwie kategorie i one są, myślę, najistotniejsze. Ale jest też jakiś high availability, czyli taka wysoka dostępność, jest też jakiś tuning, performance, ale te, te dwie są główne i o tym na nich chciałbym się skupić. Certyfikacja Oracle wygląda, wygląda w taki sposób, że po prostu zaczynasz od tego poziomu i musisz zdać pierwszy ogólny poziom, który tak naprawdę sprawdza Twoją taką ogólną wiedzę o bazach danych, o modelu relacyjnym, o tym, czym baza danych jest, czym jest S Q L. I gdy zdasz ten, ten poziom w którejś z tych kategorii, to możesz przejść poziom wyżej, czyli żeby zdać O C P jest wymóg taki, żeby zdać O C A, a żeby zdać O C M trzeba zdać O C P i to nie jeden, a kilka, i kilka egzaminów. I teraz możesz się spytać, dobra, ja Ci mówię coś o certyfikatach, mówię, że warto je mieć, a czy ja mam certyfikat? A więc ja certyfikatu nie mam, bo jak wspominałem na początku nagrania, zawsze nie przywiązywałem dużej uwagi do tego, bo mi się wydawało, że certyfikaty nie są do nikogo, do niczego nikomu potrzebne. A ostatnio zmieniłem zdanie. I dlaczego to zdanie zmieniłem? W trakcie swojej kariery już wielokrotnie rozmawiałem z osobami decydującymi o tym, kogo, czy kogoś zatrudnić, czy nie. I wydaje mi się, że sporo ofert pracy umknęło mi po prostu obok nosa, z tego powodu, że Gdybym miał certyfikat, to na jakąś rozmowę zostałbym zaproszony, byłbym już z lepszego punktu bym startował, bo ktoś, jeśli widzi cię, że masz certyfikat, to jednak jest pewniejszy tego, że ty jakąś wiedzę posiadasz, trochę też na, i ciebie, na, inaczej na ciebie patrzy, że masz tą wiedzę bardziej uporządkowaną. I ja osobiście uważam, że właśnie kilka razy straciłem na tym, że była jakaś fajna oferta i uważam, że śmiało bym sobie w niej poradził, ale przez fakt, że ja na przykład mam cztery lata doświadczenia w C V, a nie czternaście, no to ktoś patrzy, no dobra, tylko cztery lata, no to, to, to pewnie za mało, no to poszukamy kogoś innego. I, a gdyby, gdybym miał ten certyfikat, to wydaje mi się, że tak naprawdę im wyższy poziom certyfikacji w jakiejś tam kategorii bym miał, tym łatwiej by mi było pracę znaleźć. I mówię Ci o tym dlatego, że kiedy Ty teraz szukasz pracy, jesteś początkującą, no to może na samym początku przez te pierwsze miesiące nie, nie zawracaj sobie głowy certyfikacją, ale gdy już co nieco uda Ci się zrozumieć, pisać, czy tym w S Q L-u, dowiesz się, czym ta baza danych jest, jak działa, to myślę, że ten pierwszy podstawowy poziom o takiej koncepcie bazy danych, myślę, że śmiało byłbyś w stanie zdać, jeśli byś się odpowiednio do niego przyłożył. I teraz y, koszt poniesiony na naukę tego, na zdobycie certyfikatu, myślę, byłby niewspółmiernie niski do efektów, jakie byłbyś w stanie uzyskać dzięki temu certyfikatowi, bo jestem pewien, że dużo łatwiej byłoby Ci pracę znaleźć. W związku z tym, jeśli ciężko Ci pracę znaleźć, to zastanów się nad zrobieniem sobie tego certyfikatu. No, żeby przystąpić do egzaminu, to jest to koszt tysiąca złotych, czyli tysiąc złotych płacisz za to, żeby zdać egzamin. Tu jest o tyle fajnie, że nie ma żadnych wymagań odnośnie tego, że musisz jakiś specjalny trening, wykupować kurs na stronie Oracla, bo tak naprawdę tutaj jest już sprawa bardziej skomplikowana, bo oprócz tego, że musisz zdać kolejny, poprzedni poziom, to jeszcze musisz często wziąć udział w jednym z kursów, które tanie nie są, bo kosztują po setki dolarów, więc to jest koszt co najmniej kilku tysięcy. Natomiast ten pierwszy poziom jest o tyle fajny, że tam tak naprawdę wystarczy zapłacić tysiąc złotych, iść na egzamin i go zdać i już masz certyfikat. I ten koszt tysiąca złotych, myślę, nie jest jakiś super duży w porównaniu do efektów, jakie dzięki tanie, dzięki ty, te, posiadaniu tego certyfikatu będziesz miał. I przygotowanie do egzaminu e, uważam, że fajnie jakbyś e, skorzystał z jakiejś książki, bo jak wpiszesz sobie książki certyfikacyjne, to są wydawnictwa O'Reilly, są takie biało-czerwone książki. E, chciałem Ci ją pokazać, ale nagrywam go w momencie, w którym tej książki przy sobie nie mam, bo pożyczyłem książkę koledze, który właśnie <laughs> e, przygotowuje się do certyfikacji. E, ale jak wpiszesz sobie w Google właśnie Oracle Certification Book, to będziesz widział masę książek, gdzie w nazwie będą miały coś takiego jak na przykład jeden Z O kreska siedemdziesiąt jeden, czyli to jest jakiś tam jeden, nie wiem, czy ten kod jest poprawny, ale to oznacza kod któregoś z egzaminów, czyli któregoś z poziomów każdej z kategorii.
Więc to, co chciałbym Ci dzisiaj w tym nagraniu przekazać, to zainteresuj się certyfikacją, kiedy już masz jakąkolwiek wiedzę, bo ona raz, że będzie Ci procentowała w przyszłości, gdy będziesz szukał kolejnej pracy, dwa, będzie kluczowa nawet gdybyś chciał na początku znaleźć sobie pracę, bo uważam, że naprawdę ten certyfikat O C A jesteś w stanie zdać. Próg, żeby zdać egzamin, trzeba mieć sześćdziesiąt procent poprawnych odpowiedzi, czyli zakładając, że odpowiedzi jest sto, no to na sześćdziesiąt pięć musisz odpowiedzieć poprawnie i nawet kiedy wszystkiego super idealnie nie będziesz rozumiał, to i tak masz duże szanse na to, że go zdasz, a gdy masz certyfikat, to o pracę będzie Ci łatwiej. To wszystko, pozdrawiam, cześć!